Hejo! Witam Was serdecznie na następnej wycieczce. Tym razem dotarliśmy pod Zakopane do Witowa. Wybieramy się na Magurkę Witowską. Szlakiem niebieskim, z tym, że już Wam pokazuję pierwszy problem, który się nam wydarzył. Czekajcie. To jest skład drzewa, stąd prowadzi szlak niebieski. Stanęliśmy sobie, jak tam widać, tam. Jest niedziela, także oni nie pracują. Normalnie w tygodniu myślę, że jest to duży problem. Trzeba byłoby stanąć całkowicie gdzie indziej, żeby nie przeszkadzać w pracach leśnych. No ale jest niedziela, wykorzystaliśmy to. Ktoś ma niskie podwozie w samochodzie, musi mocno uważać. No i tak, idziemy szlakiem niebieskim, tak jak mówiłem. Czeka nas 2 godziny trasy. Sprawdzimy, bo podobno są stąd przepiękne widoki na Tatry. Zobaczymy i wy też zobaczycie. Kto nie subskrybuje kanału, zapraszam do subskrypcji, łapki w górę, będzie mi bardzo miło. Lecimy z tematem. Hejo! Słuchajcie, od samego dołu idziemy cały czas takimi płytami betonowymi. Jak na razie szlak jest fatalnie oznaczony, a raczej w ogóle nie jest oznaczony. Tylko na samym dole jest strzałka znaku niebieskiego. Dalej nie ma nic. Także w razie czego polecam skorzystać z jakiejś aplikacji, mapy tego typu. Pokażę Wam Waszą aktualną lokalizację. No i pomalutku będziecie mogli dojść dalej na szczyt. Także my idziemy dalej, szukamy znaków szlaku. <laughs> Na razie heo. Ciśniemy. I po pierwszym kilometrze mamy pierwszy znak, że idziemy dobrze. <laughs> Także nie denerwujcie się. Na samym początku wszystko jest ok. I pierwsze widoczki z trasy. Już na drugą stronę. Już na taterki. Zobaczcie.
No słuchajcie, tak se ciśniemy. Troszkę się szlak wypłaszczył. W sensie, że nie jest stromo do góry, delikatnie. Bardzo przyjemnie się idzie. Wiatrek się też ruszył, czyli upał tak nie doskwiera. Ale słuchajcie, widoki. Jeszcze nie doszliśmy na miejsce, a już jest bomba. Totalna bomba. Już wam pokazuję. No i? Podoba się? Myślę, że z samej Magury Witowskiej będzie podobnie. I sprawdzi się to, co mówiłem na początku, że stąd są przepiękne widoki. Witam Was serdecznie na szczycie Magurki. Dotarliśmy spokojnie, fajna trasa, 4 km, bardzo króciutko. Polecam jak najbardziej na niedzielną wycieczkę z dzieciakami. Poza tym ludzi nie ma w ogóle. Najlepszy widok na Tatry. Na wyłączność, że tak powiem, bo nie ma tu nikogo. Jest niedziela, zaznaczam, i jesteśmy pod samymi Taterkami. Zapraszam na widoki z Magurki Witowskiej. Pięknie, nie? Także my się rozkładamy, pochillujemy trochę. A, tutaj na szczycie coś zjemy, napijemy się, będziemy się delektować tymi pięknymi widokami i cieszyć udaną niedzielą. Was zapraszam na następne odcinki. Bywajcie zdrowi, trzymajcie się, do zobaczenia. Hejo!